Dany jest okrąg, mamy podane jaki okrąg oraz okrąg o środku w punkcie pięć i minus cztery i promieniu naszym. Dla jakich wartości promień okręgi te mają dwa punkty wspólne. Czyli możemy tutaj zauważyć, że nasz okrąg, nazwiemy sobie go jako środek okręgu S jeden, będzie miał współrzędne, mamy tutaj plus siedem, czyli minus siedem oraz minus pięć, czyli pięć. No i nasz promień jest równy pierwiastek z dwudziestu pięciu, czyli pięć. No i liczymy odległość między naszymi środkami okręgów i będzie to pięć minus minus siedem do potęgi drugiej, dodać minus cztery minus pięć do potęgi drugiej. I jest to równe. Z pierwszego nawiasu otrzymujemy sto czterdzieści cztery, z drugiego osiemdziesiąt jeden, czyli mamy pierwiastek dwieście dwadzieścia pięć, czyli jest to piętnaście. Dane okręgi mają dwa punkty wspólne, gdy będą przecinały się, czyli my musimy jakąś zależność tutaj stworzyć, czyli mamy, że nasz promień jednego odjąć promień drugiego będzie mniejszy niż odcinek między naszymi okręgami, środkami okręgów, i on nadal będzie mniejszy od sumy naszych promieni. Czyli mamy pięć minus r jest mniejsze od piętnastu, a on będzie mniejszy od pięć plus r. Zatem otrzymujemy, że pięć minus r jest mniejsze od piętnastu, czyli r będzie większe od minus dziesięciu. pięć minus r będzie mniejsze od minus piętnastu, jeśli r będzie większe od, mniejsze będzie od dwudziestu oraz piętnaście będzie mniejsze od pięć plus r, czyli r będzie większe od dziesięciu. Czyli możemy tutaj wywnioskować, że okręgi mają dwa punkty wspólne, gdy r będzie należał dziesięć albo dwadzieścia.